Free Energy Home wita w kolejnym filmie. Ale mamy rozpierdziel tu u nas teraz. Co tu się odwala? Kurde, co robią? O, patrzcie tu. Wszystko rozwalone. Ale do rzeczy. Dzisiaj robimy bardzo dużo prób odnośnie naszego wiatraczka na pięć łopat. W pierwszej kolejności bardzo jestem zadowolony z tych pięciu łopat. Wiaterek mamy dwa trzy metry na sekundę w tym momencie. Przy dwóch metrach na sekundę spada, tak jak widzicie, do takich wartości. Jeśli przychodzi trzy metry, od razu wskakuje ponad sto watów na sterowniku. Ale dzisiaj nie o tym. Wziąłem się za testowanie w końcu elektrowni wiatrowej jako grzanie wody. I taki temat będziemy dzisiaj robić. No i co? No i konfiguracja będzie w ten sposób, że mam trzy takie grzałeczki. Proszę bardzo. Grzałeczki są czterdzieści osiem woltów, tysiąc watów. I na takich grzałeczkach będziemy sobie pracować. Patrzeć, co potrafi no po prostu grzałka do elektrowni. No i na początek mam tu taki przełączniczek, gdzie wcześniej miałem awaryjne hamowanie. I teraz wpiąłem sobie mostek prostowniczy, żebym miał możliwość przełączania sobie na grzałki. Zobaczyć, jak to wszystko będzie funkcjonować. Grzałki wpiąłem wszystkie szeregowo. Dlatego, bo, bo po pierwszych testach wyszło tak, że jedna grzałka ma oporność dwa ohmy, więc wpięcie jednej grzałki bezpośrednio pod mostek, czy nawet bezpośrednio pod uzwojenia trzy grzałki spięte w trójkąt dawały efekt taki, że elektrownia się nie rozkręcała. W momencie, kiedy zepniemy grzałki szeregowo, mamy większą oporność, elektrownia lżej ma troszkę, ale Efekt będzie robić podobny. Co mam na myśli? Jeżeli złączycie grzałki szeregowo, to będziecie mieć sześć ohm oporności około i sto dwadzieścia, może sto trzydzieści woltów będzie jako jedna grzałka to traktowane, tak? Czyli sto trzydzieści woltów i sześć ohmów oporności. Dlatego tak zrobiłem, bo elektrownia czterdziestka ósemka rozpędza się od zera do stu dziesięciu do stu dwudziestu woltów, więc takie połączenie jest najbardziej optymalne. Można to zastąpić też jedną grzałką, na przykład studziesięciowoltową, jakiejś mocy trzy kilowatogodziny załóżmy. I ja będę właśnie do tego dążył. Tutaj mi wyszło teraz tylko tysiąc watów, jeśli zepnę szeregowo to wszystko tysiąc watów, sto trzydzieści woltów i dlatego to tak wygląda. Jeśli chodzi o testowanie tego, dzisiaj jest naprawdę słaby wiatr, bo wiatr jest w granicach dwóch metrów na sekundę, więc to testowanie moje trochę się mija z celem w tym momencie, ale już sobie przygotowałem wszystko do testów na troszkę mocniejszy wiatr, bo teraz, tak jak widzicie, wiatru praktycznie nie ma. Zaraz pójdziemy na zewnątrz, zobaczycie sobie sami. Na jednym ujęciu wam pokażę, jakie są warunki wiatrowe. Patrz ta tu. Nic się praktycznie nie rusza. Jest bez wiatru. Elektrownia sobie tam śmiga z tyłu. Tak jak widzicie. Na takim malutkim wiaterku, a my robimy dalej. No i w środku mamy już yy, zrobiony ten nasz cały system. Podpięty mamy mierniczek. Ładnie, żebyśmy widzieli wszystkie wskazania, jakie idą na grzałki. Mamy podpięty również czujnik temperatury. Tutaj będzie nam wskazywał temperaturę w tym miejscu. Tu na samym dole, gdzie jest zielona temperatura, pokazuje dwadzieścia dziewięć przecinek jeden wolta. I taki test będziemy robić przy troszkę większym wietrze, taki już naprawdę typowy. A teraz Wam pokażę mniej więcej, jak to będzie wyglądać, jeśli chodzi o, o to działanie tego systemu całego. Może mi się uda to zaprezentować, chociaż wolałbym to zrobić przy troszkę mocniejszym wietrze, bo, bo dwa metry na sekundę, a grzanie wody to mija się z celem całkowicie.
Więc tak, tu mam taki przełącznik, co wcześniej mówiłem. E, przełączymy sobie teraz na elektrownię zamiast na sterownik, to przełączymy sobie na grzanie wody. I dajemy ciach w dół. No i wskoczyła nam jakaś tam moc. I tak to nam będzie pracować. Tylko oczywiście teraz elektrownia nie ma siły, żeby utrzymać ten stan, nie ma siły, żeby się rozpędzić na grzałkach. No ale poczekamy sobie na taki wiaterek, chociaż żeby był minimum ze trzy metry na sekundę, to wtedy możemy cokolwiek stwierdzić. Wcześniej już były takie podmuchy, więc widziałem, że to naprawdę daje radę. No ale nagramy, poczekamy za jakiś czas. Może za dzisiaj powinno coś jeszcze zacząć bardziej wiać, więc spróbujemy to uruchomić. O, tak jak widzicie teraz, dostaliśmy chwilowe takie podmuchy większe, jak to pracuje. Zobaczcie na temperaturę na dole nawet, jak się zwiększa na grzałce. I to działa nam w systemie teraz praktycznie od zera do stu trzydziestu voltów. Eee, taki system. Powinno się już teraz bardziej e, ładnie pokazywać i temperatura, i, i waty, tak? Fajnie by to było widać, gdyby był wiatr pięć metrów na sekundę, to wtedy byśmy mogli zobaczyć, jak to fajnie pracuje całkowicie przy tak malutkim wietrze namiastka możliwości. Więc dajcie znać, co wy myślicie o takim rozwiązaniu, żeby po prostu yy, grzać samą wodę, bez żadnych sterowników, bez niczego. Po prostu w momencie rozłączenia termostatu zwiera nam tylko yy, hamulec na rezystor i tyle. Na drugim mostku. Prostota sama w sobie, bez żadnych kombinacji, ładowań, nieładowań. Grzejemy wodę w zimie jak ta lala, moim zdaniem. Zobaczcie, grzałka już ma czterdzieści dwa i pół stopnia. No ale niestety wiatr dzisiaj nie pozwoli nam na grzanie mm, takie jakbyśmy chcieli, tak? Ale zobaczcie, bez problemu przy trzech metrach na sekundę, jak są porywy, rośnie moc perfekcyjnie. Grzałeczki obciążają elektrownię Idealnie praktycznie, to jest idealny sterownik pod elektrownię wiatrową. Im większe napięcie jest, im większe obroty na elektrowni, tym grzałki bardziej obciążają ją w dół. I no mistrzostwo świata moim zdaniem. Zarąbista rzecz. Będziemy testować przy mocniejszych wiatrach. pięć metrów na sekundę czekamy na pięć łopat. Powinno tutaj być około kilowata. Więc e, czekamy na, na większe podmuchy. Boję się, żeby mi tych grzałek nie spaliło, bo tu jest na razie kilowat tylko. Ale postaram się załatwić grzałki sto dwadzieścia woltów, takie amerykańskie, które będę zepnę później sobie równolegle, czyli zrobię sobie na przykład trzy kilowaty i puścimy wtedy. No i wyrezamy ją na dziesięć metrów na sekundę i zobaczymy, czy to będzie normalnie grzało wodę. Zrobimy wodę w beczce czy w czymś tam i zrobimy taki test z prawdziwego zdarzenia przy bardzo mocnym wietrze. Znaczy bardzo mocnym. pięć sześć metrów na sekundę i, i zobaczymy, w ile nam zagrzeje tą wodę. Czy to w ogóle jest sens takie coś robić, czy nie? Moim zdaniem petarda. Zobaczymy, jak wyjdzie w praktyce. Pozdrawiam i trzymajcie się. Cześć.